Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Dino Bracia. Dzisiaj sobie zrobimy recenzję. No, można powiedzieć, że recenzję i pierwszy odcineczek na naszym kanale. I dzisiaj będzie to moc wybieg raptorów. Kanał będzie ogólnie oparty na LEGO Jurassic World, ale czasem mogą się też znaleźć inne części, inne LEGO. Tutaj mamy właśnie do podglądania naszych tutaj raptorów. No, pełno ludzi tutaj się zebrało. Jest ork, są szkielety, jest wąż. Tutaj mamy ochroniarzy. Mamy również takiego kładzika, który był ostatnio w gazetce z LEGO Jurassic World. Tutaj mamy takiego doktora, który pracuje tutaj. I mamy takiego, można powiedzieć, że emyta, który kieruje dźwigiem, ale zaraz zobaczycie jak. Mamy tutaj również drugie piętro, tylko tutaj jest o wiele mniej miejsca do oglądania. Jest ochroniarz, jest taki ludek ze Star Warsów, Deadpool, no i reszta customowe. Dobrze, to my się zaraz widzimy, jak będę Wam pokazywać środek wybiegu. A więc mamy nasz wybieg, na który pewnie każdy czekał. No i mamy tutaj wybieg. W środku wybiegu znajdują się jajeczka małych dinusiów, które za niedługo już tutaj będą. W sumie to jeden będzie, ale będziecie mogli się spodziewać odcinka, gdy będzie mały. Jest tutaj raptor, który był w Lego Movie 2, tylko że on jest taki innej barwy i to bardzo fajnie na niego wygląda. Jest tutaj również drzewo, nie autorskie, bo to jest z zestawu z Hobbita, ale dość fajny do makiet. Mamy tutaj deltę chyba, bodajże, że deltę. Tylko że niestety z nieprawdziwego Lego, tak jak tutaj tego niby Charliego, który sobie podpija tutaj wodę. Mamy również wodospadzik. Wodospadzik, który no, chyba dosyć fajnie zrobiłem.
I tutaj mamy wreszcie ten dźwig, który daje pokarm dla naszych oczywiście raptorów. Mamy tutaj Blue z roku 2018 bodajże. Emeta takiego w stroju policjanta, bo nie miałem innego pomysłu na strój. No i mamy tutaj konika, który może to tak spadać i raptorki mogą sobie tak am niam, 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 <laughs> że tak powiem. No i co? I ja chyba będę się z wami żegnać. Myślę, że moja moc się wam spodobała. Również będą filmiki z drugim Dinobratem, tylko że akurat aktualnie on nie może teraz nagrać odcinka. Tak więc dobra, jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem i ja dziękuję za oglądanie. Hej, hej, pa, pa!